Witam, jest to film dotyczący historii w klasie ósmej, a dzisiejszy temat to narodziny Solidarności. Zaczniemy dzisiaj od kryzysu społeczno-gospodarczego, który miał miejsce w 1980 roku. W tym czasie gospodarka polska znalazła się w stanie zapaści, która wynikała z nieefektywności i biurokracji w zarządzaniu gospodarką. Rosnące zubożenie społeczeństwa wywołało niezadowolenie. Frustrację pogłębiał brak podstawowych produktów w sklepach, a codziennością były kolejki po deficytowe towary. Kiedy więc rząd wprowadził podwyżki cen, w połowie sierpnia 1980 roku w Szczecinie i Trójmieście wybuchły strajki. W Stoczni Gdańskiej imienia Lenina bezpośrednią przyczyną strajku okupacyjnego, który rozpoczął się 14 sierpnia, było zwolnienie z pracy Anny Walentynowicz, działaczki wolnych związków zawodowych. Plan strajku został opracowany przez Bogdana Borusewicza, a na jego czele stanął Lech Wałęsa. Wkrótce akcja strajkowa objęła inne zakłady. Doszło do strajków solidarnościowych. Przedstawiciele tych zakładów w celu koordynacji akcji strajkowej utworzyli Międzyzakładowy Komitet Strajkowy, czyli MKS, z Wałęsą na czele. MKS ogłosił listę 21 postulatów, w których znalazły się żądania utworzenia niezależnych od władz związków zawodowych, większej wolności słowa i uwolnienia więźniów politycznych. Natomiast wśród postulatów ekonomicznych były podwyżki płac, wprowadzenie wolnych sobót. Strajki rozprzestrzeniły się na inne regiony Polski, a setki tysięcy osób wzięły udział w protestach. Do Stoczni Gdańskiej przybywały delegacje z całego kraju, także przedstawiciele będącej w opozycji inteligencji. Zwycięstwo robotników. W wyniku strajków i negocjacji władze komunistyczne nie zdecydowały się na użycie siły i podpisały z przedstawicielem robotników Lechem Wałęsą 31 sierpnia 1980 roku tak zwane porozumienie sierpniowe. Władze zobowiązały się spełnić postulaty protestujących robotników. Tymczasem w wyniku walk partyjnych miejsce Edwarda Gierka na stanowisku pierwszego sekretarza KCPZPR zajął Stanisław Kania, postrzegany jako zwolennik reform. 17 września 1980 roku został utworzony przez delegatów z całej Polski niezależny samorządowy związek zawodowy Solidarność, czyli NSZZ Solidarność, z Lechem Wałęsą na czele. Była to pierwsza od wielu lat organizacja niezależna od PZPR. Wkrótce potem NSZZ Solidarność stała się nie tylko ruchem związkowym pośredniczącym między pracownikiem a pracodawcą, ale również szerokim ruchem społecznym, który przyciągnął 10 milionów członków, obejmując różne grupy społeczne i zawodowe. Nastąpił tak zwany karnawał Solidarności, około 15 miesięcy względnej liberalizacji polityki władz komunistycznych.
Kolejne organizacje powstawały wśród studentów. Było to niezależne zrzeszenie studentów, natomiast rolnicy utworzyli NSZZ Rolników Indywidualnych. Legalnie działało niezwykle popularne czasopismo NSZZ Solidarność, Tygodnik Solidarność, kierowany przez Tadeusza Mazowieckiego. Jednocześnie coraz więcej osób występowało z PZPR. I przechodzimy do przygotowań do konfrontacji. Powstanie organizacji o wielkim zasięgu, niezależnej od PZPR, której wpływy i popularność były ogromne, budziło niepokój władz komunistycznych. Komuniści obawiali się, że wzrost wpływu Solidarności może zagrozić ich władzy. Dlatego też dążyli do likwidacji Solidarności. Istniała też obawa o interwencję wojsk Układu Warszawskiego. Jednak Breżniew oddalił taką możliwość, ponieważ o tym planie dowiedzieli się Amerykanie od polskiego oficera pułkownika Ryszarda Kuklińskiego, współpracującego z CIA w celu walki z komunistami. Amerykanie wystosowali ostrzeżenie, że interwencja sowiecka może się spotkać z sankcjami. Przygotowując się do konfrontacji, komuniści dążyli do utrudnienia działalności Solidarności. Nie respektowano umów podpisywanych z komitetami strajkowymi, zastraszano działaczy, opóźniano realizację postulatów. Szukając sposobów na likwidację Solidarności, partia w październiku 1981 roku powierzyła stanowisko pierwszego sekretarza KCPZPR generałowi Wojciechowi Jaruzelskiemu, który był za rozwiązaniem siłowym. Dziękuję za uwagę i zapraszam do kolejnych naszych filmów. Do usłyszenia.